No widzę, widzę, widzę. No widzę, widzę. <laughs> W środku choinki, no zwariował. Cześć, siemanko, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym vlogmasie. To są vlogmasy niecodzienne, kochani, bo mieszam też z live'ami i niecodziennie nagrywam, tak nieraz co drugi dzień, co trzeci, <laughs> zależy jak się uda. No i tak, kochani, mówię, nagram cosik. Ostatnio umieściłam filmiki, haule zakupowe z Temu, także jeżeli macie ochotę, to sobie zobaczcie. Część rzeczy, znaczy większa część rzeczy to jest dla dzieci, do tych skarpet świątecznych, takie moje pomysły, to co moje dzieci uwielbiają, więc wiecie, moje dzieci się bardzo radują z takich drobnostek, takich, wiecie, takich perełek. Bardziej się z nich cieszą niż na przykład z takich większych jakichś prezentów, nie wiem, jakichś zabawek czy samochodów i tak dalej. Także to są takie moje pomysły na prezenty. I kochani, mogę Wam zostawić linki, jeżeli macie ochotę, to sobie zobaczcie. A dzisiaj tak postanowiłam nagrać taki krótki vlog na spontanie, jak zwykle, bo u mnie wszystkie filmiki są nagrywane na spontanie. Niedawno wyszły koleżanki Oskara. Miałam multum gości dzisiaj i po prostu myślałam, że ten dzień sobie odpocznę. Misiek akurat wrócił, zmęczony po drodze jest i położył się spać, no bo 8 czy 10 godzin jechał dzisiaj. Jeszcze taka pogoda straszna. Ja zrobiłam w międzyczasie obiad i te dziewczynki przyszły i po prostu siedziałam cały czas w kuchni. To z Litwy dziewczynki. No i mówię, no nie, i znowu się bałagan zrobił. Znowu się zrobił bałagan i już mi po prostu <laughs> ręce opadły. Mówię, nie, nie, ale nie mówię, nie będę się denerwować. I tak, wiecie, naprawdę, mówię, idę sobie te włosy chociaż umyję. Szarlotka akurat teraz zasnęła, to mówię, mam chwilkę, to się chociaż jakiejś kawki napiję, bo nawet dzisiaj nie miałam czasu na nic tak do picia. Na szybko herbatę wypiłam. No i co chciałam powiedzieć, to tutaj mam Z Temu ten przyrząd. Nie pamiętam, ile on kosztował. Ale to chyba miałam ze współpracy, wiecie? Ten przyrząd. Także on coś kosztuje w granicach, nie wiem, 50 zł. Zależy, czy jest promocja, czy nie ma promocji. Teraz nie wiem, w jakiej cenie. Ja już go kupiłam dawno, ale teraz rzadko kiedy używam, bo po prostu naprawdę nie wiem, jak się nazywam. No i druga sprawa, kochani. Czy to się włączy? Nie włączy się, muszę naładować. O, rozładowane. No to dupa. No to będę musiała kiedy indziej. Tutaj jest na kabelek USB. Także zrobię, kochani, live'a w którymś tam dniu. Po prostu jak będę robiła jakiś masaż, czy jakieś maseczki będę sobie nakładała, czy makijaż będę robiła i będziemy sobie rozmawiać na jakieś takie bzdurne tematy. Ale powiem Wam, że no teraz chcąc, nie chcąc wpada mi do ucha wiele informacji, co się dzieje na tym świecie. Nie wiem, czy pamiętacie, ja Wam ostatnio robiłam live'a przepowiednie Sławika Irmajera. I po prostu to, na co teraz patrzę, co się dzieje, to aż normalnie klucha w gardle. I ciężko mi aż, wiecie, <laughs> ślinę przełknąć, bo po prostu tak się stresuję. Słuchajcie, tutaj mam takie serum z Bielendy Skin Clinic Professional. To jest Bielenda Professional. O, zobaczcie. Z peptydami. Z peptydami takie cosik, kochani. Takie serum. A tutaj mam krem też z Bielendy Professional. Tak wygląda. O, proszę bardzo. No i sobie to nałożę i z Wami pogadam, bo no taki jakiś niepokój czuję, powiem Wam. Nie mogę tego uspokoić. Ojejku, aż mi to wypadło. Taki jakiś niepokój odczuwam. Wiecie, zaczyna się dziać naprawdę niedobrze na świecie. Ja zrobię live'a na ten temat. Nie będę za dużo też rozmawiać na tym live'ie, bo nie na wszystkie tematy można, wiecie, rozmawiać. Nie wszystkie tematy można poruszać. Bo wiecie, że cenzura, ale coś tam słyszałam o dronach jakichś niezidentyfikowanych w Ameryce, w Nowym Jorku chyba to jest bodajże. Nawet nie mam czasu, kochani, zobaczyć, co się dzieje, bo po prostu jestem Na wszystkie strony <laughs> rozrywana, typu, że wiecie, tutaj dzieci, tutaj szkoła, tutaj jakieś zakupy, tutaj jakieś zajęcia w szkole i po prostu, no po prostu nie mam czasu. Nie mam czasu. Ale bardzo niepokojące rzeczy się dzieją. I dosłownie te wszystkie przepowiednie się sprawdzają. Nie wiadomo, czy to są przepowiednie wymyślone przez kogoś, kto tam jakiś ma plan, czy rzeczywiście te osoby były w stanie przewidzieć takie rzeczy, że miały ten dar. Nie mam pojęcia, ale rzeczywiście wiele rzeczy się idzie no tak jak te przepowiednie. Zobaczycie, co tu będzie się działo. W ogóle widzę, że Anglicy się też szykują, Wielka Brytania się szykuje po prostu do wojny. Może pogadam na ten temat na live, więcej Wam powiem. Ale coś tam będzie przy wjeździe do Wielkiej Brytanii, o turystach, o tym, o tamtym. Co oni tam szykują na tych bramkach. Nie przejdziesz, jak tego nie będziesz mieć. Ja już o tym słyszałam, ale oni to już chyba wprowadzili, czy zaraz lada dzień wprowadzą. I bardzo się, powiem Wam, zestresowałam tym wszystkim, bo naprawdę robi się coraz gorzej. Nie wiem, czy pamiętacie, bo ja Wam mówiłam, że chyba to Sławik mówił, że będą z czasem problemy z przemieszczaniem się po świecie. No i wszystko ku temu idzie, powiem Wam. Jestem tak, kochani, jestem tak bardzo zaniepokojona tymi sytuacjami. Wiecie, że nie jestem w stanie teraz o niczym innym myśleć, bo te złe myśli mnie nachodzą. <clears throat> Robię sobie taki delikatny masaż, wiecie. To nie jest to, co robię, bo ja umiem pełny masaż robić i naprawdę dobry masaż. Może kiedyś Wam zaprezentuję, ale na razie póki co samemu to jest ciężko robić masaż. Ja wolę klientkom <laughs> robić. No nie wiem, stresuję się. Po prostu się stresuję. Czekajcie, zdejmę to, bo mnie wkurza ten ręcznik.
Druga sprawa, coś to widziałam. A w ogóle te dziewczynki, jak przyszły do Oskara, te Litewki, no to jedna z nich, a ciocia, bo ona do mnie ciocia mówi. <laughs> A ty wiesz, że mój tata powiedział, że, bo widzieliśmy takie czerwone światełko na niebie, tutaj w Anglii, co nie? Widzieliśmy takie czerwone światełko, a tata powiedział, że to Rosjanie atakują. <laughs> No. Ona, nie wiem, chyba babcię ma Rosjankę, czy coś takiego. Nie wiem, ale powiem wam, że Brytyjczycy się też szykują po prostu do wojny. I oni teraz, coś mi się tak wydaje, że oni coś tu kombinują teraz z tymi wjazdami, z tym wszystkim, bo oni dobrze wiedzą, co się tu szykuje. Co się tu szykuje. Po prostu robi się naprawdę coraz bardziej niebezpiecznie i obawiam się tego wszystkiego. Jeszcze do tego, co jeszcze to zobaczyłam? Nie wiem, czy kojarzycie takiego Mar Mari Emanuel. To jest bishop. Bishop to jest taki biskup, kochani. To serum się bardzo szybko wchłania. To tutaj jeszcze raz Wam pokazuję. Bardzo szybciutko się wchłania. To jest takie bardziej wodniste. I ten kremik też się szybko wchłania. On pewnie jest na dzień czy na noc? Czekajcie. Kurczę, nie widzę, bo tutaj muszę chyba naprawdę nosić okulary już do czytania. Bo tak, to mam jeszcze dobry wzrok, ale jak już jest ciemno, to już tych małych literek nie widzę dobrze. Kurczę, no nie widzę. Nie wiem, czy to jest na dzień, czy na noc. Nie wiem, nieważne. Moja pielęgnacja tak teraz wygląda, <laughs> niestety. To odnośnie tego Emanuela. Zobaczyłam taki filmik, ale nie obejrzałam całego, że i tam zdjęcie było, że go skopali i wykopali go z kościoła, bo wygłaszał no, o Jezusie Chrystusie. Rozumiecie? I go wyrąbali z kościoła. I sobie weszłam, żeby poczytać w ogóle tam trochę o nim i akurat mi się wyskoczył mi taki artykuł, że Boże, bodajże to było w tamtym roku, jakiś 16-latek chłopak właśnie w tej Australii, w Sydney, na jednej z mszy tych kazań właśnie zaatakował go nożem. Nożem go ranił. Też raz widziałam, kochani, jakieś tam jego przemówienie. Oczywiście w języku angielskim.
I miał oko zakryte. I nie wiem, czy mu oko wydubali, czy chcieli mu wydubać, nie wiem, ale jejku, co się dzieje? Co się dzieje? Ja po prostu normalnie powiem Wam, że jestem trochę przerażona tym wszystkim, bo tak jak Biblia mówi, będą po prostu prześladowania, rozumiecie, chrześcijan i w ogóle. A, jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy widzieliście już tą szopkę bożonarodzeniową w Watykanie. Ja po prostu nie mam pytań, powiem Wam. Ostatnio tam coś rozmawialiśmy na temat katedry w Notre Dame, że się odbyło otwarcie już odbudowanej tej katedry. No i ja się zdziwiłam, mówię, czemu tam nie było w ogóle tego papieża? No bo nie było papieża. Gdzieś tam jakieś zdjęcia po internecie krążyły, że oczy popodbijane, normalnie, wiecie, takie lima pod oczami, jakby go ktoś pobił. I wiecie co, ja co tak pomyślałam, mówię, jejku, a może się gdzie czają na jego życie i tak dalej, ktoś może go zastąpi, bo wiecie, że tam w piśmie pisze, że na tronie Piotrowym zasiądzie, wiecie kto, na A. To mówię, może już się zaczyna po prostu to wszystko dziać, w tym kierunku idzie i naprawdę się robi bardzo niebezpiecznie. A odnośnie tej całej szopki bożonarodzeniowej, no to jeden szczegół się rzuca w oczy. Ciekawe, czy odgadniecie. Czegoś tu brakuje? Czegoś tu brakuje, czy kogoś? Zobaczcie sobie sami. Tak czy tak, ja chyba we wtorek zrobię live'a. Miał być to live o depresji, ale jednak porozmawiamy sobie o tym, co się dzieje na świecie. Bo tu naprawdę wiele takich niepokojących rzeczy się zaczyna zadziewać. Naprawdę i powiem Wam, że mam stresa. Mam stresa. Nie da się po prostu nie mieć, bo jak są takie pogłoski i wiecie, już się zaczynają problemy na tych granicach.
Jejku, teraz to naprawdę jakby gdzieś tam coś się działo, no to <laughs> nie wiadomo, gdzie uciekać i czy uciekać. Wiecie? Czy Polska będzie bezpieczna? Tak mówią, że będzie bezpieczna, że ta cała iskra wyjdzie z Polski na cały świat i tak dalej, ale powiem Wam, może Polska ocaleje, tak jak mówią, że Polska ocaleje, ale czy ludzie ocaleją? Wiecie, to można na różne interpretacje. Bo Polska jako kraj może ocaleć, tak? Ale czy Polacy będą tam mieszkać, czy może coś się tam wydarzy? Ostatnio, co to widziałam? Taki filmik był na TikToku. Jakby był ten cały wybuch tej no, broni, wiecie, jakiej nuklearnej. <coughs> Pewnie mnie będzie banował ten YouTube. Ale chciałam zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, jakby nie daj Boże była wypuszczona, tak? Mniejsze rażenie i większe rażenie, zależy na jaki zasięg. To po prostu, jak to widziałam, to są sekundy, to są sekundy, jak to wszystko wygląda, to rażenie. Okropnie, okropnie. Ja mówię, świrów na świecie nie brakuje. Naprawdę nie brakuje świrów. Bo tam na przykład ktoś powie, a co tam jedna czy kilka osób na świecie może zrobić? Jest nas tyle, tyle miliardów na świecie. Chyba, nie wiem, z 7-8 miliardów na świecie jest ludzi. Ale nie, kochani, wystarczy, że jeden jakiś świr, czy kilku świrów, naprawdę świrów, którym nie zależy, czy cały świat, wiecie, ulegnie zagładzie, czy nie, bo też są takie świry, tak? Po prostu mają jakieś widzimisię, coś im odpali i może być różnie. No to wystarczy, że taka jedna czy dwie osoby będą, które mają narzędzia do tego i naprawdę może być kiepsko, może być kiepsko. Także powiem Wam, że dzisiaj miałam taki humor z rana, wiecie, tu tego, a już mi po prostu minęło. No nie da się, nie da się. I jeszcze mnie przygnębia to, że taki bałagan się zrobił znowu. To nie jest tak, bo ja nie jestem jakaś porządkowa osoba. Bardzo, ale porządek lubię. Wiecie, mały bałagan, a taki większy jak jest, to u mnie to jest to, że jestem przytłoczona tą ilością, wiecie, tych ubrań. U mnie to po prostu choinkę, kilka choinek można zrobić z ubrań. To są czyste ubrania, nie brudne. Ja nie mogę sobie teraz pozwolić na to, żeby, nie wiem, pranie robić co drugi, co trzeci dzień, tylko ja muszę codziennie kilka prań robić.
Fakt, przez jeden dzień musiałam iść kupić płyn do prania i do płukania, bo mi się kończył i już mi się zdążyło uzbierać, więc 2 dni nie prałam i po prostu się taka sterta znowu zebrała. Więc u mnie musi być prane i od razu wkładane do szafy, bo tak to wiecie, przy tej ilości ludzi to bym zwariowała. No i poukładałam sobie te ciuchy. I tu przyszły z dziewczynami moje córy i powyciągały wszystko z powrotem. Więc muszę mieć zamek. Powiem Miśkowi, niech kupi zamek i niech zamontuje, bo tak to można zwariować. Także piszcie, co tam u Was, jak się macie, co robicie, co gotujecie. Powiem Wam, że przy takich wydarzeniach to się naprawdę odechciewa. Odechciewa się wszystkiego, zakupów, świąt, wszystkiego się odechciewa. Nie wiadomo, jak te święta będą tak naprawdę wyglądać. No, wydaje mi się, że nie wiem, takie poczucie w żołądku czuję, że te święta mogą dla wielu osób nie być miłe. Coś się zaczyna niedobrego dziać. To już jest ten moment, mówię Wam. Mówię Wam. Nie wiem. Ale braliście to pod uwagę, że jakby nie daj Boże rzeczywiście coś tam się w Polsce działo też takiego. Co robić? <laughs> Wiecie, wszystko porobią, granice pozamykają, albo nawet, nie wiem, no wystarczy, za lotniska się wezmą, nawet jakieś bomby mogą na lotniska, na to, na tamto. Pierwsze co to tak, żeby odciąć, wiecie, ludziom przemieszczanie się. Nie wiem, wydaje mi się, że ten Sławik naprawdę miał bardzo trafne te przepowiednie i nie tylko on, bo jeszcze było kilku takich. I niedobrze, niedobrze się dzieje. Naprawdę. Mówiłam Wam, że to będą... To ja Wam mówiłam z 5 lat temu, jak otworzyłam ten kanał, że się będą okropne rzeczy dziać na świecie, ale kiedy to nastąpi, to nie było wiadome, a teraz w ciągu tych kilku lat to wszystko tak ruszyło z takim pędem, że normalnie jestem w szoku, jak szybko to wszystko się zaczęło zadziewać. Muszę sobie zobaczyć odnośnie tych całych dronów niezidentyfikowanych w Ameryce, bo to jest ciekawe. Mówiłam Wam, prawda, ostatnio, kto to powiedział? Irmajer mówił? Żelazne ptaki, że będą lecieć? I wtedy Wam powiedziałam, a może to będą jakieś drony? I patrzcie, ile minęło dni. 2-3 dni i te drony się pojawiły.
Bo widziałam na amerykańskiej telewizji, wiecie, na YouTubie, bo ja nie mam telewizji, ale zobaczyłam te 2 dni później chyba, czy dzień później, coś było na żywo, że jakieś niezidentyfikowane drony się pojawiły. Ale to było, wiecie, ja nie mam telewizji i ja nie mogę też używać telewizji na żywo, bo nie mam tego abonamentu wykupionego ze względów takich, że po prostu nie chcemy mieć telewizji. I wiadomo, nie mogę mieć żadnych takich podłączeń na takich live'ów. Nie, nie powinnam mieć. No. Także masakra. Nieraz się zdarzy, że tam jakiś live mi skoczy, ale wiecie, ogólnie żadnych takich BBC, czy tam, wiecie, takie z wiadomościami, to wolę unikać. Czy radio nawet na żywo. No. To piszcie, co tam u was, jak się macie. Czy się stresujecie, czy się nie stresujecie. Masę w ogóle, kochani, rzeczy. Też tam mam taką koleżankę, ona w Niemczech mieszka i ja też na Facebooku często daję posty różne. No i tam mówi, że fabrykę, czekajcie, fabrykę, czekajcie, nie Volvo, tylko, kurde, jaka to marka samochodu? Audi? Audi, że się zamykają fabryki. Nie wiem, czy wszystkie, <laughs> ale jakaś część i ile ludzi pójdzie na bruk znowu, wiecie, bez pracy. Jeju, jeju, normalnie, Ewelina. Nawet nie choćby człowiek chciał się tak zrelaksować, to się po prostu nie da, bo to jest silniejsze, wiecie co? Nieraz tak człowieka złapie. Zaraz sobie w ogóle wezmę Biblię, posprzątam tutaj trochę, muszę przyszykować rzeczy dzieciakom na jutro do szkoły, a Miśkowi to jutro będę szykować wszystko. Jeszcze muszę pranie jedno wstawić. I później, jak już dzieci pójdą spać, ja sobie wezmę Biblię, poczytam sobie Biblię, bo ona mnie <laughs> uspokaja, powiem wam. No, wiecie, jak wierzycie w Boga i wszystko jest tak, jak Bóg chce, to powinniście być spokojni, ale Bóg nie daje takiej, wiecie, typowej gwarancji, że się nie będzie na świecie działo, bo się będzie dużo działo. No i ci, co idą za Jezusem, to też, wiecie, będą prześladowani. No i widzicie, co się stało temu biskupowi. Mar Mari Emanuel, szok. Zaraz, zaraz, czekajcie, teraz mi się coś skojarzyło.
Jego ktoś dźgnął nożem. I śmiertelna rana ożyła. Czekajcie, czekajcie. Coś było w Biblii takiego. Ale nie wiem, dobra. Tak czy tak, nie wiem, takie coś mi się wydaje, że być może właśnie tego papieża będą chcieli <laughs> może się pozbyć, wiecie, o co chodzi, bo ktoś inny zasiądzie. Ja nie mówię o tych złych rzeczach, że tam będą chcieli go zabić czy coś takiego, tylko po prostu, no, że go zdejmą z funkcji czy coś, żeby kto inny zasiadł. No bo patrzcie, nie był takie ważne otwarcie tej całej katedry Notre Dame, a jego nie było? Najważniejszej osoby, można powiedzieć tak, wiecie, na świecie, jeżeli chodzi o takie sprawy, wiecie, religijne. No nie wiem, no nie wiem, dziwne to. Jeszcze te oczy takie podbite lima. I ta szopka. Ta szopka też jest niezła. Powiem Wam, że do takich kilku źródeł trafiłam, do takich kilku informacji, ale myślę, że nie odważę się, żeby mówić o tym na YouTubie, bo wiecie, cenzura jest, lepiej nie ryzykować, lepiej nie ryzykować, ale bardzo ciekawe rzeczy mi się po prostu gdzieś trafiły, wiecie? Szukałam tam, szukałam czegoś, jakichś tam artykułów i tak nagle mi to wpadło przed oczy. Ja mówię, ja pierdylam. A może to tak będzie, a może tak? No nie wiem, dobra, nie gdybam, nie gdybam. Także idę, bo by człowiek zwariował. Może dobrze, że nie mam telewizji, bo jakbym miała telewizję, to tak mi się, jakbyś ty miała telewizję, to byś po prostu chodziła cały czas w stresie. No i to jest prawda. To jest dobra. Dobra, kochani, uciekam. Idę. Może coś tam dogram, może nie, może będzie to tylko zwykła taka pogadanka, która już 26 minut trwa. No dobra, to na razie. Buziaczki, kochani. Pa, pa.